Hej widzowie, dzisiaj gramy sobie w Dandys World. Ogólnie sorry, że nie, nie dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, bo wiem, że miało być. Ale w końcu stwierdziłam, że lepsze będzie Dandys World. To są wszystkie moje tuny i dziś gramy z kwitnący podłoga ogon albo po prostu kwitnący spacja ogon. Bo no ma dwa kanały, to jest moja przyjaciółka, no możesz się przywitać.
Dzień dobry widzowie.
No i się przywita, ogólnie nie możemy się przestać śmiać, bo ja się tak tym jaram normalnie. I sorry jak coś nie wyjdzie, bo pierwszy raz tak nagrywam, więc możecie pisać w komentarzach, czy chcecie yy, z jakiejś innej gry i z jakiej dokładnie, to wybiorę jakąś, albo zrobię po prostu głosowanie.
Lightning.
I teraz tak, yy, ja będę robić maszyny, a moja B F F będzie distraktować. Zuzia Box to nie jest. Box to nie jest Zuzia.
Gdzie?
W dupie. Przepraszam widzowie. Naprawdę nie chciałam.
To jest u niej standard. Nie musisz się...
No, no nie wiem kto to ogląda, ile lat mają, no.
Gdzie jest ten box ten?
Halo. Możecie napisać w komentarzach, ile lat macie.
Jeśli nie chcecie podawać wieku, to nie podawajcie.
Znaczy, jeśli nie chcecie, to, to nie podawajcie, bo ja nie zmuszam oczywiście. Ja mówię tak po prostu.
Gdzie jest box ten?
No i ogólnie to ja gram na laptopie, Zuzia gra na telefonie, ale mi jest wygodniej na laptopie, po prostu Zuzia distraktuje, ma tam wszystkie swoje skiny, a ja mam ogólnie dwa konta, jeśli chcecie wiedzieć mój nick i mnie dodać do znaj, no to mogę wam go podać, ale dopiero potem, bo teraz mnie właśnie Boxten goni, więc pod koniec filmu się, jak, jeśli oczywiście nie zapomnę, podam swój nick w Robloxie.
Odsuń się. Mój też możesz podać, ale to bym musiała paru znajomych posuwać, bo już mam trzysta coś.
Masz ich? No. Musisz mi stamtąd odejść, koleżaneczko. Ktoś mnie goni. Ogólnie potem jeszcze zobaczymy ten film, ale mam nadzieję, że wyjdzie mi to po prostu.
Ogólnie dzisiaj...
Ogólnie teraz no nie będę spełnić na filmiku Zuzi, bo...
A mi tam oboje. Ogólnie dzisiaj jest Astro, większa szansa.
No. Nie wiemy ile piętry przetrwamy i nie wiemy ile będzie trwał pi... Matka. Filmik, sorry, bo się przejęzyczyłam. Yy, nie wiemy ile będzie trwał filmik, na razie trwa trzy minuty. Yy, ja robię maszyny, Zuzia distraktuje, na razie jest dobrze i zawsze tak po prostu sobie gramy. Dziś mojego brata nie ma, w sensie, że młodszego, bo ja mam młodszego brata. I dziś on z nami nie gra po prostu. Mam nadzieję, że to nie on przyszedł do domu. No to chyba nie on.
Mam nadzieję. La, la, la. Jak zdechnę, jak zdechnę, to przez lagi.
To taki shrimp.
Jak shrimpa nie ma, ty...
No ale no, jak robię maszyny, jak zrobię maszyny, to takie mi, takie, w takiej chmurce mi wyskakuje takie. To takie shrimp.
Mm.
Sorry, że gram Finem, ale po prostu Rogerem nie chcę, bo jest trochę wolny, za wolny dla mnie. A poza tym, no po prostu najlepiej mi się gra Finem z, ich, z tych wszystkich moich tunsów.
Ma dosyć...
Teraz y, po prostu zbieram na Brightney nową. Ostatnio do, był event.
Brusze, nie brajnik.
Matko, przepraszam, bo się przejęzyczyłam znowu, bo ja nie wiem, o czym ja myślę. Y, zbieram teraz na brusz, tylko muszę mieć dwadzieścia pięć researchu na niej, bo ichor, czyli znaczy ja mówię na to chlor, więc musicie się do tego przyzwyczaić, że to będzie dla mnie chlor, ale to jest ichor. Mam już tysiąc sześćset ileś, a po prostu no nie mam, mam tylko czternaście procent researchu na bruszy.
To ty masz więcej ich ode mnie.
A ty ile masz?
tysiąc pięćset coś.
No to, to, to tylko stoi ileś więcej, no. Zuzia, get to elevator.
Dobra, dobra. Ja nie muszę ten, bo ja jestem blisko.
Ale ja już jestem. You can soda. Better soda. Się to podoba? Bo nie będę tylko z, z Zuzią Dandys World y, nagrywała. I piszcie w komentarzach, czy chcecie z Zuzią, czy ja sama. Ale ja bym wolała, żebym nagrywała z Zuzią, bo tak szczerze to ja za bardzo to jeszcze nie ogarniam.
Bez distraktora to chyba nie bawi.
Znaczy no, y, nie ogarniam, bo ja ogólnie na, na laptopie mam teraz nagrywanie, więc po prostu teraz to nie ogarniam jak ten ten.
Lol.
Y, jak, nie ogarniam jak włączyć nagrywanie sobie, więc... Znaczy ja się dopiero tego uczę i Zuzia wcześniej mnie tego nauczyła, ale ja jeszcze nie umiem tego, więc no nie jest źle tak. Świetnie. Good job. Zuzia, getting to elevator. Zostaw mi moją bruszę, bo ja potrzebuję research. A Zuzia, a jak ona mnie widzi, to ten, ten, to ja dostaję research od niej, co nie?
Mhm.
To ona mi musi tak ile mniej, mniej więcej zobaczyć razy?
A nie wiem.
Z pięć?
Nie.
Żebym miała dwadzieścia pięć researchu, no.
To raz cię musi zacząć i dostajesz wtedy pięć. Jeśli się nie mylę. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Ja mam czternaście.
No to a kapsułki zbierasz?
No. Ale na Kosmateusza mi da. Nie Kosmatego chcę. No daj mi tą braszę! Bruszę, braszę, pędzla mi daj.
Tu jestem! Oj.
No brawo.
Jestem geniuszem.
No wejdź!
Zobaczmy, czy tu za ścianą mi tu nikt nie wyskoczy, bo... Je... Bo... Zobaczmy teraz, kto jest.
Koni i Boxten. Ta co wchodzi w maszynę. Małpa jedna.
Ja wiem, kto to jest.
<laughs> Hello. Darmowe tejpsy.
I napiszcie, czy, i napiszcie w komentarzach, czy lubicie grać w Dandys World.
Boxtenisław.
Bo no, ja bardzo lubię.
Jeśli nie, to wasz problem, nie nasz.
Ale ja też lubię sobie czasami zagrać w Doorsy z Zuzią.
Właśnie, możemy Doorsy nagrać niedługo.
O właśnie, jak chcecie Doorsy, to możemy nagrać niedługo, tylko oczywiście już nie dzisiaj, nie jutro.
Bandaż był.
Chyba.
Zabrałam. Hi, hi, hi.
Yy, nie jutro, nie, nie dzisiaj. No ale no, chcecie, to nagramy z Doorsów, chyba że chcecie z innej gry, bo, bo to, je, to jest już wasz wybór.
Miałam bandaż. Hi, hi.
Wywalaj, Zuzia.
Zabrałam bandaż. Ti, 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 ti. Jezu, ale on krzywo chodzi ten Boxten. Jej ma jeszcze raz.
No bo on jest krzywuskowy. You can soda pop.
Teddy has a trinket cat, Teddy has a trinket cat.
Nice.
<laughs> Boxtenisław!
You can soda pop, boiler soda pop.
Bandaż. O, widzę machine.
You can soda pop, boiler soda. Ja zużywam se wszystko.
Później to zmontujemy. Ciekawe, ile to będzie trwało.
Ogólnie to widzowie muszę obserwować, czy tu mi nigdzie konik nie, nie łazi. Oczywiście chodzi mi o koni tego ducha, co wchodzi w maszyny. Bo jak mi wejdzie, to normalnie życzę z... z... Matko, sorry, bo nie umiem się, wy... nie mogę się wypowiedzieć, bo ja tak ostatnio coś mam. Po prostu ten, ten, ten duszek jak mi wejdzie w maszyny, to mi H P. Nie byście to skomentowali. Pewnie byście hejtowali.
Where is... Bla.
Dupa. Przepraszam.
No nie Boxtenisław.
You can soda pop, boiler soda pop. Nie umiem śpiewać, Tiszusko. Tiszusa mnie widzi.
Not my problem.
Właśnie twój problem, bo jej nie distraktujesz. I nie mam staminy przez ciebie, Zuzia.
Nie wiem, gdzie jesteś.
W... Nie powiem w czym. W Dudusiowicach. Tak ładnie mówię.
Gdzie jest Tisza?
Se tu łazi, no.
Zależy gdzie jesteś, od tego zacznijmy.
A nie umiem opisać tego miejsca. Są trzy tu maszyny. Mam w rogu nagrywanie.
Już mam.
Ten filmik trwa dopiero piętnaście minut, a my dopiero na czwartym piętrze. Widzowie, nie wiem, czy to będzie trwało ile, czy godzinę, czy co.
Poucinam to.
Znaczy oczywiście Zuzia, mam nadzieję, że wytnie niektóre te z windy. Bo to jest bez sensu moim zdaniem, niektóre te z windy są, więc Zuzia to powycina po prostu.
Postaram się.
Bo ja tego nie umiem, bo ja jeszcze się nie znam tak na YouTubie, a ona to już ma rok czasu kanał.
Dwa.
Znaczy dwa kanały w sumie już, bo se założyła drugi. Więc ona ma doświadczenie, widzowie.
Dwa lata już mam kanał. O to mi chodziło.
O. Dwa kanały i dwa lata. Ty już masz dwa lata? Serio? No i zwolniłam. Masz.
Mam dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Zuzia, masz tiszucę?
Yes, sir.
O, dobra, boksa też.
Takie pudełko. To i to pudełko, ha.
You can soda pop, baller soda pop. Gdy czy naciśnij spację, gdy czerwony krąg znajduje się w żółto-szarej strefie. Good job, świetna robota.
Ej.
You can soda pop, baller soda pop. No. Stay away. You can soda pop, baller soda pop. No nie! Miałam dwa życia i przez przypadek nacisnęłam jedynkę zamiast kół. No nie!
Bra.
Ja nie chcę, no nie, medkita se zużyłam, a dwa, daję dwa życia, no.
Tu jest maszyna.
Gdzie? No jestem ślepa. Nie no, żartowałam, żartowałam. A dobra, widzę. Ty, i pomyśleć, że ja tej maszyny nie widziałam, jak z windy wysiadłam. Nice.
Kosmo kiedyś ładniej chodził.
No bo po tym update'cie, po tej, po tym evencie tak chodzi, no. Nikt...
Update event jeden key. <laughs>
Dla mnie to jest różnica. Znaczy, no nie wiem jaka, no. Ale get to elevator. W ogóle to jest bez sensu, że jak wyślę jakąś wiadomość na czat, na przykład, znaczy no z tych oczywiście, to mi ona przychodzi i ja wiem.
Widzę megafonik? Moje.
Twoje. Floor five. What? Twisted Koni.
Koniczek.
No zabiera mi tapesy. Co za dziadyga. Dawaj tapesy, Koni. Dziękuję. Brusza. Brusza, brusza.
Brusza, I love you.
O nie. Najgorzej.
Nie. Widzowie, nie wiem, czy ja przeżyję.
Możliwe, że mnie wywali.
Jeszcze jesteś. Ale mi koni wlazła w maszynę. Zuzia! Nie macie! Widzowie, nie ma Zuzi. Nie. Jeszcze mnie bruszka. Jeszcze mnie brusza tu dojeżdża.
Wiedziałam, że wywali, ale nawet jeszcze nie miałam telefonu.
Ale ja zginę, bo i tak mnie brusza goni. No nie! Ona mnie tu dojeżdża. A już...
Czy ty straciłaś medkita?
Tak, bo mnie zraniła już. Znaczy, no specjalnie jeden raz był.
A wzięłaś kapsułki wszystkie?
Aha. Zabij mnie, ty bruszo!
Dobra, no to widzowie... No jakby to wytłumaczyć? Może następny odcinek jeszcze no się nie.